Witam Cię na moim kanale Wołanie Intuicji. Ja mam na imię Danusia, a to jest nasz wrześniowy cykl wypracowania sobie ciszy, czyli wprowadzenie praktyki medytacji do codziennego życia. Domykamy powoli trzeci tydzień i skupiamy się na powietrzu, na myślach i emocjach. Dzisiaj mamy piękną, sprawczą medytację. Będziemy transmutować to, co negatywne, to, co pozytywne, wspierające. Więc znowu możemy skorzystać z pomocy drzew, które zamieniają dla nas dwutlenek węgla w tlen. Myślę, że nie ma co więcej wprowadzać. Możesz przyjąć już wygodną pozycję, możesz leżeć, ale zachęcam do pozycji siedzącej, zwłaszcza, że już po prawie 3 tygodniach praktykowania już jesteś bardziej zaawansowaną osobą i ta pozycja siedząca, myślę, że już została utrwalona, także zachęcam jak najbardziej. Zamknij oczy. Nabierz 3 głębokie wdechy i wydech. I przyjrzyj się, jak twoje ciało normuje teraz oddech. Świadomością przenieś się teraz na pustą, czystą polanę. Nie ma wokół ciebie nic. To od ciebie zależy, czy to jest piękny, słoneczny dzień, czy może chłodniejsza, gwieździsta noc.
Jesteś pośród natury, bezpieczny u mamy Gai. A teraz zauważ, że przed tobą stoi piękne drzewo. W takiej odległości, że bez większego wysiłku możesz widzieć je całe. Skup uwagę na swoim oddechu i nadaj mu intencję. Poczuj, jak z wydechem opuszczają cię negatywne myśli, stare, niepotrzebne już emocje. I zobacz, jak twój wydech płynie w kierunku drzewa. Jak każda z tych myśli i emocji wpływa w jego koronę, dotyka jego liści i osiada na nim. A ty tylko oddychasz, tylko się temu przyglądasz. Twoje myśli, emocje cały czas płyną z wydechem, osiadają na liściach drzewa i wsiąkają w nie. I po chwili w swoim cyklu oddechu drzewo oddaje jaśniutkie, iskrzące, malutkie cząsteczki energii, która jest wspierająca, uskrzydlająca, wzmacniająca. I te cząsteczki energii, jak takie malutkie iskierki, płyną w twoją stronę.
Możesz to widzieć w ten sposób, że Twój wydech i te emocje, które oddajesz, płyną dołem, a od drzewa iskrząca, wspierająca energia płynie bardziej ponad nimi, wyżej. I docierając do Ciebie, zostaje automatycznie wessana do Twoich nozdrzy razem z oddechem. Twoje ciało samo wie, co ma zrobić. Pobiera tą energię z powietrza, z oddechem. Transportuje do płuc i stamtąd razem z krwią, dzięki naszemu sercu, rozpływa się po całym ciele. Przyglądaj się w spokoju całemu temu procesowi. Możesz go widzieć jako jeden obrazek, na przykład z pozycji widza, a możesz czuć to ze środka siebie i wtedy możesz śledzić drogę jednej na przykład emocji bądź myśli, która dopływa do drzewa, osiada na liściach i tam transmutuje się w iskrzącą, wspierającą energię. Płynie z powrotem do ciebie, wpada do twoich płuc i rozchodzi się po całym ciele. Wybierz sobie ten cykl, który czujesz, że jest dla ciebie właściwy. I przez moment skup się właśnie na tym cyklu. Możesz dokładnie widzieć, jakie to są emocje, jakie to są myśli, ale równocześnie to mogą być po prostu takie energetyczne zlepki bez konkretnej nazwy.
Jeśli zboczysz z tego procesu i pochłonie cię jakaś myśl niezwiązana z tą medytacją, to pomyśl chmurka albo myśl i wróć uwagą do procesu. Ciągły przepływ. Piękny cykl wymiany, transmutacji, niewspierających, starych myśli lub emocji, programów. W tym cyklu możesz odesłać wszystko, co już nie należy do ciebie i przyjąć w naturalny sposób, jak naturalnie, bez użycia świadomości oddychasz, to, co jest wspierające, to, co jest dla ciebie dobre. To piękna symbioza, w której ty dajesz dla drzewa to, co jest odżywcze dla niego i w zamian dostajesz to, co wspiera ciebie. Tak jest skonstruowana natura i wszechświat. Nic nie ginie, nie pozostawia pustki. Możesz teraz podziękować swojemu drzewu za ten proces.
Możesz w myślach lub bardziej wizualnie jeszcze objąć to drzewo, wymienić się energią symbiozy, współpracy, miłości. I z trzema pogłębionymi wdechami, spokojnymi wydechami wróć do tu i teraz. Możesz otworzyć oczy. Ależ dotlenienie! <laughs> No właśnie. W naturze energii nic nie ginie. Kiedy oczyszczamy się z negatywnych emocji, energii, z tego, co już nie chcemy, żeby z nami szło, to musimy czymś wypełnić tą przestrzeń. No bo jak my czegoś tam nie włożymy, to coś samo tam wlezie i wtedy nie mamy już wglądu co. I to znowu może być jakaś negatywna myśl, negatywne przekonanie, czy nawet znowu ten stary program, który gdzieś tam w tej przestrzeni został. A kiedy oddamy to do źródła, do Stwórcy, do takiego drzewa, niektórzy wizualizują młynek, balony, które gdzieś tam odlatują i pękają i z nich powraca złoty pył. Wszystko jest wspierające. Może być tak, że do ciebie przyjdzie znowu jakiś inny sposób, unikatowy. Absolutnie wszystko jest właściwe, byleby wizualizować ten proces właśnie transmutacji, czyli zamiany tego, czego już nie chcemy, na to, co jest dla nas wspierające. Jeśli masz taką możliwość, to fizycznie usiądź naprzeciwko drzewa w swoim ogrodzie, w parku, w lesie, nawet na ławeczce, nawet na balkonie.
No wy byście tego drzewa nie widzieli, ale ja sobie mogę siedzieć na balkonie i jest jedno właśnie takie drzewo, które stoi na górce przed moim balkonem i ono w sumie zainspirowało mnie, żeby w ten sposób poprowadzić tą medytację. I mój syn mnie zainspirował, bo akurat na zajęciach z biologii zajmowali się tym procesem fotosyntezy i to się tak pięknie łączy z naszymi procesami. To wszystko jest tak naturalne. Nie mam nic więcej do dodania, nic, tylko się roztapiać w tych pozytywnych energiach. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Życzę wspaniałego dnia, pięknego weekendu. Widzimy się jutro. Mam nadzieję. Zasubskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robisz, żeby dostać powiadomienie. Możesz postawić kawę na Buy Coffee, jeśli chcesz mnie wesprzeć. I zostaw komentarz. To jest dla mnie najpiękniejsza forma pokazania, że ktoś idzie ze mną w tej podróży i że czuje tą energię. Jest to dla mnie bardzo miłe. Widzimy się już jutro. Ja dosłownie wciskam stop i zaczynam na nowo, bo u mnie weekend wyjazdowy, więc żeby nie było żadnych niepożądanych zakłóceń, przygotuję już filmiki na ten weekend. Teraz. Wspaniałości. Namaste.